Polskie Radio Białystok.
Chciałbym zapytać przede wszystkim, jaka pogoda.
Dzień dobry Państwu. Dopiero się słyszymy. No jest mgliście, dość chłodno, ale wyjdzie słońce.
Wyjdzie słońce dla inwestycji również. Szykujecie imprezę, która ma pokazać możliwości Łomży. No właśnie, jakie są owe możliwości? Co możecie zaoferować inwestorom?
Jeszcze raz witam Państwa, bo nie wiem, czy by mnie było słychać.
Było słychać, było.
Tak, we wtorek 24 września organizujemy bardzo duże wydarzenie, dla nas duże wydarzenie, które jest takim preludium dla Kongresu Wschodniego w Białymstoku. To wydarzenie jest pod hasłem Invest in Łomża. Będziemy starali się mówić i pokazywać możliwości inwestycyjne naszego miasta. Będziemy o tym mówić, będzie debata, w której będą uczestniczyli poza prezydentem miasta przedstawiciele rządu i agencji rządowych z otoczenia biznesu. Będziemy starać się mówić o tym, że Polska Strefa Inwestycji, która jest dla naszego miasta bardzo korzystna, to te rozstrzygnięcia rządowe, które dają nam wielkie możliwości, ale raczej inwestorom dają wielkie możliwości inwestującym swoje biznesy w Łomży. Będziemy o tym mówić, będziemy pokazywać, że miasto też się na to inwestowanie przygotowuje, tworząc plany miejscowe, tworząc tereny inwestycyjne.
W jaki sposób?
Mamy w tej chwili w przygotowaniu właśnie plany miejscowe, które otwierają około 200 hektarów terenów inwestycyjnych w Łomży. Jest to, myślę, w moim przekonaniu i też takiej wiedzy, którą mam na podstawie różnych konsultacji, jest to bardzo, powiedziałbym, oczekiwane działanie właśnie z perspektywy dużych inwestycji. Mało jest terenów tak dużych obszarowo, które są dostępne dla inwestorów, które są w swoich zapisach, jeżeli chodzi o plany miejscowe, właśnie korzystne dla realizowania dużych inwestycji. I o tych wszystkich...
A zatem macie teren, zatem macie duży teren, możecie nawet ściągnąć do siebie dużą fabrykę, ale i tak wszystko rozbije się o drogę. To zapytam, kiedy będzie 61, S61, czyli dwupasmówka do Łomży.
Ma pan rację, wykluczenie komunikacyjne, które nam towarzyszyło przez wiele dziesiątków lat, no staje się już powoli przeszłością. Firma Toto bardzo już tak konkretnie się przymierza do realizacji tej inwestycji. Poza przygotowaniem projektów i uzyskiwaniem ZRID-u, które za chwilę pewnie się wydarzy, to już wiem, że szuka konkretnie miejsc noclegowych dla pracowników, których zamierza tutaj ściągnąć i zatrudnić. Tak więc jest to, powiedziałbym, jak pan zauważył, jest to kluczowa sprawa dla naszego miasta. Nie mamy kolei, która by nas komunikowała z krajem i ze światem. Konieczna nam jest droga, dobra droga, która rzeczywiście otworzy możliwość takiego komfortowego dojazdu i dla przedsiębiorców, ale też i dla osób fizyczny dla wszystkich turystów choćby.
Czy zna pan datę, kiedy ta droga zostanie uruchomiona do Łomży?
Tu obawiam się, że te deklaracje pierwsze, które były na 22 rok, pewnie się trochę przesuną, ale widzimy te inne odcinki są już w toku, więc jestem dobrej myśli i jestem tu optymistą.
Czyli to się bardzo dobrze składa, bo rząd przyjął we wtorek Krajową Strategię Rozwoju, gdzie zarezerwował do 2023 roku 3 miliardy złotych dla takich małych miejscowości, między innymi jak Łomża. A zatem będziecie mogli to zgrać, to przygotowanie do inwestycji, to inwestowanie z uruchomieniem S61.
I staramy się o to zabiegać. Rząd rzeczywiście uruchamia wiele programów dla miast, może nie małych, bo nie odczuwam, że Łomża jest małym miastem, z całym szacunkiem.
W cudzysłowie.
Natomiast dla miast, które tracą swoje funkcje, albo jest zagrożenie, że tracą swoje funkcje. Miasto Łomża, byłe miasto wojewódzkie, rzeczywiście te funkcje, wiele funkcji takich, które powodowały jego rozwój, no utraciło, choćby z racji tej, że cała administracja tutaj z miasta Łomży i decyzyjność została zabrana. Rząd przygotowuje i przygotował wiele takich rozstrzygnięć, które są dla nas korzystne, wiele środków. Ostatnio też aplikowaliśmy choćby w funduszach norweskich, które też są dedykowane dla miast tracących swoje funkcje. I to jest rzeczywiście wielka pomoc, wielkie wsparcie i trzeba to przyznać, że odczuwamy to już w postaci tych środków, które czy takiej preferencji dla miast właśnie tracących funkcje. A to, o czym pan mówi, myślę, że pozwoli nam, tak, pozwoli nam sięgnąć jeszcze mocniejszą, taką większą garścią po te pieniądze.
Dodatkowo to wzmocni. Sprawdziłem demografię, bo od demografii sporo zależy.
Mhm.
Około 2010-2011 roku Łomża miała absolutny dołek demograficzny, teraz się odbiła, a zatem liczba ludności wzrasta i trzeba te inwestycje ściągać, żeby ludzie nie wyjeżdżali.
Tak, tutaj w naszym przekonaniu robimy bardzo wiele. Prezydent, jak i Rada Miasta mają tę wrażliwość taką społeczną. Bardzo wiele działań, choćby becikowe, czy takie, powiedziałbym, docenianie, dowartościowywanie rodzin wielodzietnych, czy każdych narodzin. Prezydent tutaj no, ma taką dużą wrażliwość. Staramy się też podnosić komfort życia mieszkańców poprzez uruchamianie wielu takich przedsięwzięć, nie wiem, choćby w wymiarze takim kulturalnym, ale też wiele przedsięwzięć w wymiarze przygotowania terenów rekreacyjnych. Robimy park, przygotowujemy bulwary, rozbudowujemy, przygotowujemy, znaczy realizujemy filharmonię, halę kultury. Więc to też jest taka okoliczność, która powoduje, że mieszkańcom żyje się lepiej, że chcą tu mieszkać, czują się tu bezpiecznie i wszędzie mają blisko. To jest na pewno atut, który trzyma tutaj wielu mieszkańców w ich decyzji zamieszkania właśnie w Łomży. I to jest na pewno istotna sprawa.
Jeśli ktoś z Państwa chce szczegółowo poznać możliwości inwestycyjne w Łomży, to w najbliższy wtorek zapraszamy do Państwowej Wyższej Szkoły Informatyki i Przedsiębiorczości. Tam odbędzie się sesja pokazująca owe możliwości.
To jest dla nas wielkie przedsięwzięcie. Jeżeli mogę, to też ze swojej strony chciałbym bardzo serdecznie zaprosić i tych wszystkich, którzy są zainteresowani prowadzeniem biznesu, ale także również tych, którzy ten biznes prowadzą, czy też pracują po prostu i chcieliby go rozbudować.
I chcieliby go rozbudować.
Wydarzenie wielkie, tak jak powiedziałem, rozpocznie się o godzinie 10 debatą, taką bardzo istotną debatą animowaną przez dziennikarza z Money.pl. Następnie będą dwie sesje prezentacji błyskawicznych naszych lokalnych przedsiębiorców. One będą są głównie przygotowane dla całej delegacji radców handlowych i zarządów izb gospodarczych z Polski w liczbie 55 osób, która jedzie na Kongres Wschodni, a do nas jak gdyby przyjeżdża dzień wcześniej.
Czyli będzie taki przystanek Łomża w Kongresie Wschodnim Gospodarczym.
I tak.
Zapraszamy zatem w najbliższy wtorek na godzinę 10 do Państwowej Wyższej Szkoły Informatyki i Przedsiębiorczości w Łomży. Tam rozpocznie się konferencja Invest in Lomża. Dziękuję bardzo. Rozmawiałem z wiceprezydentem Łomży Andrzejem Garlickim.
Dziękuję bardzo.